Kurde. Gdzie to się... A luz, luz. Dobra, normalnie wchodzę.
No dobra, pan tędy wysiądzie, dobra.
Kurde, pierwszy raz nim jadę. Nigdy nim nie jechałem.
Jeszcze ktoś wysiada?
Tak, jeszcze ktoś wysiada, no. Jeszcze pani wysiada.
O.
Proszę, no.
Dzięki. Pierwszy raz jadę, nie? Bo ogólnie wyjechałem, wiesz, wie pan. Wyjechałem, jak była odjazd, nie?
Wszyscy! Śmigamy!
No spokojnie.
Wiesz. Mogę tu stać?
Przy drzwi to może stać.
No to mogę, co nagram, nie?
Tutaj będzie ciekawy przystanek, nie? W ogóle.
Ten to też światło.
Kurde. Drugi tramwaj, który widzę, nie?
Tu najgorzej, że nieraz się korek robi, jak oni na te parkingi wjeżdżają.
Tutaj. Już.
Znaczy w jakim sensie?
Drugi turystyczny mi się trafił, nie?
A to jest ten jeden, ten sam jedzie.
A, ale swingi są co pół godziny przecież.
No swingi tak, a ten co półtorej jeździ, no.
No wiem, ale swinga już widziałem jednego w tym kierunku.
No, trzy jeżdżą ogólnie.
A jak one zawracają w ogóle?
Na pętli.
A gdzie jest pętla? Na 100?
Na Heweliusza.
A, ale tam, w tamtym kierunku.
A tu to będziemy jechali zaraz objazdówkę na aleję z powrotem i w drugą stronę.
A, spoko. A spoko, luzik.
Zobacz pan.
No,
Odrodzenie. I już.
O, brawo!
ja fanatyk, to wie pan, nie?
Zawsze się tak wstawiam, a teraz
Ja fanatyk to wiadomo, nie? Wie pan, o co chodzi.
Jaki mądry był?
O, dobra, teraz chyba przejdzie.
Muszę to nagrać, bo serio.
Przejdzie, jak nie przejdzie, to będę krzyczał.
Dobra.
No.
Przejdzie! Hurra, hurra!
Dobra, dzięki.
Poszedł!
Nie no.
Widziałeś, jak pan tu obsługuje Tymon? Tomek, widziałeś, jaką pan ma kierownicę?
No właśnie, nie ma kierownicy, nie dali mu
No właśnie.
No.
kierownicy.
<laughs>
Nie zasłużył!
Nie zasłużył, starzy tylko dostałem kierownicę.
Trzeba więcej pojeździć lat, ze 30, to jakaś kierownica się znajdzie.
Bo to była...
Ma jeden hamulec, wiesz, i jeden taki do rozruchu i do hamowania.
Widziałeś, Tymon?
Na korbę? O nie, na korbę, nie?
No.
No.
To jest...
Kierownicy nie ma, niestety.
Wiesz, trzeba, to jeszcze dobrze, że nie trzeba pedałować.
No. No, a w Gdańsku jeździ 105, nie? Teraz.
No tu mamy Gdańska pana, więc...
105 jeździ w Gdańsku teraz.
Czyli tu jest ostatni przystanek, tak?
Tu skręcamy w prawo i zaraz objeżdżamy i tam na aleję wtedy...
Będę się plakietkę mieć, kurde.
Kurde.
Aha, okej, super.
Nie wiem, a gdzie pani chce wysiąść?
W Gdańsku jeździ 105, a 102 się rozleciała w Gdańsku.
No to w sumie to tu na aleję.
Ale taki obeznany,
Niestety.
Bo my tu objeżdżamy takie kółeczko na aleję i później z powrotem tam będziemy.
nie? Taki obeznany, nie? Jeszcze dwójka się rozleciała. A co jeszcze się w Gdańsku stało?
No, a w ogóle ja cię kojarzę, siema. No, w Gdańsku, 102, nie? Z Gdańska. No, ja cię kojarzę, nie? A ja mieszkam w Toruniu, żeby ogólnie. O kurde. Grubo.
Zobacz, to widać.
Gdzie tu się mogę trzymać? Polipko.
Nie jedzie, stoi w korku, stoi w korku.
A tu jedziemy, kurde.
Do szkoły będę miał zajebisty ten, nie?
Ale nie będzie tu skręcał.
Co?
Tu nie będą skręcać tramwaje tą trasą. Prosto będą jeździć.
Ale nie, ja na Olimpijskiej będę wsiadał.
A, no.
Na Ligi Polskiej będę wsiadał.
No.
Wysiada ktoś?
Ja na Ligi Polskiej będę wysiadał, to będę miał, nie? Tramwaj.
Cię nie zgniotły drzwiczki?
Ligi Polskiej i na Żwirkach będę wsiadał i wysiadał.
No, bezpośredni.
Będę miał. To fajnie.
Wszystkie, no.
Na szczęście. Szóstka chyba, nie?
Do widzenia, no.
No.
Wysiada dużo.
Farta mam. Już myślałem, że nie będzie tramwaju do mnie. Ogólnie, ale musi.
Chcesz, Tymek, tutaj stać, czy idziemy tam usiąść z tyłu?
No to byłoby dziwne, jakby nie zrobili połączenia ode mnie ze Skarpy tutaj, nie?
Chcesz tutaj stać?
No, to było od razu planowane, no.
No pewnie, masz rację.
No.
Tak mi się wydaje chyba.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ja.
Do widzenia.
Również.
Pierwszy raz, kurde, fajny.
Fajnie też wysiadanie.
Kolega zaraz przyjedzie, nie? Jeszcze ze Skarpy. Znaczy z Rubinkowa, nie?
Pojedź na Heweliusza, będziesz miał 40 minut postoju.
Ten?
Możesz sobie popatrzeć wszystko, no. Po 40 minut stoimy na Heweliusza.
No. A to z kolegą będę, on pojechał teraz 31, 13:05 ma z Jamonta, nie? Ogólnie.
No i mamy 13:05 odjazd z Alei.
O nie, to może... Ty!
Ale PESO może dojechać.
No w sumie jo. Pesami przyjechać, nie? Do tego. W sumie jest jakiś plan. Ty, ja zadzwonię do niego, nie? Kurde, o dobrze, że z tego telefonu nagrywam. Kurde. Ogólnie. Gdzie on jest, ty? Dobra, dzwonię do niego normalnie. Walić to. Ogólnie. Nic nie widać na tym filmie. Kurde.
Pamiątkowy.
Pierdzielę. Zgadnij, jakim tramwajem jadę.
Bilet pamiątkowo okoliczność.
Zgadnij, jakim tramwajem jadę.
Normalny. <laughs> Wąskotorowy.
Ta. <laughs> Trafiłem ogólnie. Ale kierunek Aleja Solidarności i ten. Podjedziesz do mnie pesą, jo? Na ten się zgadamy się jakoś na jarze, co?
Niektóre.
Cicho, cicho, bo wszyscy naraz gadacie, a motorniczy musi
Dobra, o której będziesz, czekaj, ty będziesz tam jakoś 13...
Nie wiem, kogo słuchać, kto lepiej opowiada.
No, potem mamy...
No to ja ci jeszcze dam znać, nie?
Jak to było?
Dobra, ja kończę, bo nie mogę...
Niektóre tramwaje są elektryczne w Toruniu.
Dam ci znać jeszcze, ja nie, jeszcze dam ci znać, dobra, ja kończę, nie?
Jak masz na imię? Tymek? Ale super imię, to jest imię.
No na jarze, może na pętli na Heweliusza na końcu.
I co?
Tak mówili, żeby
Jedna literka i byłoby dobrze.
pesą podjechać, mówił, bo on ma 40 minut przerwy. No nara.
Jak Paweł i Gaweł.
Ten też miłośnik, ale bardziej autobusów. A tramwaje też lubi.
Miłośnik wszystko lubi. Prawdziwy miłośnik wszystko lubi.
No, w sumie. No. Ja jakoś wolę tramwaje, ale autobusy też są spoko.
Za tramwaj odda życie, a za autobus odda krew.
Autobusy są też git. Ale wolę bardziej tramwaje, nie? Kurde. Ostatnio się Ikarus wczoraj w Gdańsku zrąbał. A chciałem pierwszy raz pojechać Ikarusem. Ale wiesz, że... Wiesz, który, nie? No. Na Oliwie wczoraj awarię miał. Ogólnie.
No to trudno się nie...
Ja muszę złożyć skargę do Gajtu, że na 3 zabytkowe jeden działa tylko.
Bo coś się nie da.
O kurwa.
O.
To powinni się cofnąć w czasie i wam zrobić zabytkowego z koniem, tak jak kiedyś.
No.
Konnego mamy.
No, macie konnego? A macie konnego!
Mamy tylko konia nie ma.
A konia nie ma!
Tylko konia nie ma.
Mało to koni jest w rządzie.
Ale tramwaj jest.
A pierdziele.
Podepnij Jarka pod tramwaj i będzie ciągnął.
Wysiada ktoś?
Ja nie, ja zostaję.
Krzyśka z drugiej, drugą i kurde, Morawiecki po
Ja normalnie, ja jadę do Heweliusza, nie?
Czekaj, czekaj.
środku i dziękuję.
Nie, dobra, nikt nie jedziemy.
Ja do Heweliusza jadę, nie? Ja normalnie.
Wycieczka z przewodnikiem, nie?
Aha.
A ten komin to Tusk malował.
O! Ty!
Od lekko czy płot.
Singiel chyba jedzie z przodu.
Swing jedzie z przodu?
Singiel! Singiel, o to mi chodzi.
A, solówka.
No.
No to siódemka na pewno.
No, ogólnie.
Siódemka.
Siódemka.
U nas tylko na siódemka.
Kurde, miałem plan teraz jechać na Heweliusza, ale patrzę, że jedzie ten, to przebiegam przez tory i wbijam, nie?
No on będzie jechał na Heweliusza.
Ogólnie. No ale wolę tak jechać już, nie?
No ale już jedziemy na Heweliusza.
Już wolę, no wiem, ale wolę być tu, nie? Ogólnie. Już.
To my robimy kółeczko nawrotne i jedziemy na pętlę.
No spoko. No. Ja nie wiem, gdzie co jest, bo to nowe dla mnie wszystko jest. Wie pan, o co chodzi.
No to pojedź, to zobaczysz, no.
No dlatego chcę zwiedzić, nie?
Ale wiesz, gdzie jesteś?
No to wiem! No jakbym miał nie wiedzieć.
Jak wiesz, gdzie jesteś.
Kurde.
A gdzie jesteśmy, bo ja nie wiem nawet.
No na rapaka.
No nie, no nie jesteśmy na Rapaka jeszcze.
A czy tam jest rapaka? No wie pan, o co chodzi, no.
No. Jesteśmy na Alei Jana Pawła II. Rapaka jest kawałek dalej.
A ja 304 dzisiaj jechałem na chatę o 10. Stąd. Wie pan, o co mi chodzi?
A Tymek, co powiesz ciekawego? Do szkoły chcesz wracać, czy nie?
Świąteczny jest. Że świąteczny.
Czy do przedszkola chodzisz?
On jest świąteczny, nie? Co roku.
My dopiero byliśmy w szpitalu.
304. To wie pan.
O.
Bo miał w oku coś. Miał wyciągane z oka.
Aha. Dziewczyna mu do oka wpadła jakaś.
No.
O kurde.
To ma teraz prezent, nagrodę za dzielny jest, to ma nagrodę, tramwajem się przejedzie.
Albo zając. No, nagrodę się tramwajem.
Kurde.
Jeszcze takim ładnym.
To idziemy.
Jedynym w swoim rodzaju.
Dokładnie.
No, a on do kiedy? Do 31 sierpnia jest? To spoko. Czekaj, ja tu chwycę się. A tu jedzie, dobra.
No tu jedzie, prosto nie pojedzie.
Kurde. No.
O, stoi.
Oho.
Szula!
I gaz do gaz, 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 gaz.
Ale się patrzą, nie? Kurde. To jak w Gdańsku na 105 się patrzą ludzie, to ci się patrzą na tego, nie? Ogólnie.
A co 105 to jest standardowy tramwaj, co w nim takiego dziwnego?
To znaczy u nas już wycofane niestety.
No.
No ja wiem, no.
No.
Konstale?
Ja mieszkałem w Gdańsku.
Nie ma linii?
A ja mieszkałem w Gdańsku 15 lat.
Wycofali niestety, 21.
16.
Tam było głośno, to była impreza
5 marca, nie?
Ale ja...
pożegnalna nawet.
5 marca wycofali.
To co, to same niskopodwoziowe macie?
Niestety.
Nisko, to same niskopodłogowe jest.
O kurde, elegancko.
Zanim u nas to będzie, to chyba się nie dożyjemy tego.
A ja lubię Konstale w sumie. Ja lubię Konstale, więc mnie to nie jest źle.
Wy to dożyjecie, może ja nie dożyję.
<laughs> Ja lubię Konstale, co mi tam?
To jak to, ale... Pomnik będzie trzeba panu wystawić wtedy.
Ja.
Jak już pomnik ma.
Taki ze schodkami w Warszawie stoi.
O, sorry. O, fuck.
No. A on ma na Heweliusza 40 minut, bo tu nie ma pętli. W ten sposób to zrobione. Ogólnie. Kurde.
I co tam dalej też jest przystanek, czy nie?
Teraz uwaga, bo tak, za zakrętem.
Tu mogą wysiadać ludzie dużo.
Wysiada ktoś? Wysiadają, dobra, to
Dobra, ja się przesuwam.
Siadam. To ja się przesunę.
Przesunął.
chowaj się troszkę tam do przodu, albo nie, chodź. Żeby ci nogi nie zdepnęli, uważaj. Proszę bardzo.
O której on będzie na znowu z powrotem na tym, na targowisku?
Za półtorej godziny.
To gdzie on może kolega pójść? Bo on się pyta, gdzie mu najlepiej będzie.
No to niech podjedzie pesą na aleję najlepiej.
Pan też wysiada? Okej.
No dobra.
Jak my wrócimy na targowisko, to będzie
Pan wysiada?
A za ile będziemy na alei?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
14:35 będziemy dopiero wyjeżdżać.
Zostajesz?
Jadę, ale się rozpędziłem.
Dobra, ja tam idę usiąść, nie?
Następny będzie na alei 14.
Ja tam idę usiąść.